Siemandero, z tej strony Crazy Cat, natomiast witam was serdecznie w serii Szepty Wiatru. I czemu nie ma tutaj Ari? Ari wyszła do lekarza, więc postanowiłam, że wstęp nagramy tutaj z panami. Jak widzicie, nasz mały Morfeusz się bawi, natomiast e, jego ojciec Igor jest trochę obolały. Bodaj, bodajże pewnie go głowa boli jak mnie kark dzisiaj po niewyspaniu, ale w dzisiejszym odcinku, e, co już zapoczątkowałam w sumie w serii Wyzwania Idealnego Życia, no to postanowiłam, że nasza Ari też się wybierze w kilka miejsc i będzie to na pewno Glimmerbrook oraz być może Ravenwood. Tutaj nie jestem tego pewna, czy się wyrobię czasowo, zatem yy, tak yy, zaplanuję dzisiaj odcinek, żeby mieć te przynajmniej jedną podróż lub najlepiej od razu dwie. Natomiast chłopaków na pewno będę cheatować, tutaj nie ma innej możliwości, bo ich nie zabieramy ze sobą. Zatem zapraszam Was na ten odcinek. Jak możecie zauważyć, tutaj opuszczę sobie ściany, ale chłopaki się bawią. Jest godzina czwarta dwadzieścia siedem. Nasza Aria jest u lekarza. Postanowiłam ją wysłać do ginekologa, chociaż nie wiem czemu, znaczy stawiam, że wiem czemu, odnośnie tej gorączki. Niemniej yy, ja chciałam przez moda na te choroby, które akurat pierwsze miałam pobrane, to nie wyskakiwał inny opcja niż ginekolog, więc tutaj mm, się postaramy coś ogarnąć, najwyżej to zcheatuję. Natomiast tutaj chłopaki się bawią i naszego Igora chyba też głowa boli. Ja tutaj już mu puszczę. Jak widzicie, chciałby <laughs> chyba też iść do lekarza, ale mam nadzieję, że tutaj on się ogarnie i coś zrobi w kwestii opieki nad swoim synem. Jak możecie zauważyć, on tutaj na razie nic nie robi.
Może nie może tego robić jak y, siedzi, ale na razie nie widzę, żeby coś tutaj się zmieniało. Dobra, ja tutaj ci młody odkliknę to. Dobra, wstajesz. Dobra, mamy to. To ja bym chciała, żebyś tutaj <laughs> śpiewaj piosenkę. A zobaczymy. Chciałabym to zobaczyć. Wiecie, młody się wszystkiego uczy dopiero. Takie przyjazne, pogawędka, gawosz. Natomiast ja bym chciała, żebyś ty czegoś go nauczył. Najlepiej też yy, tutaj się z nim pobawił. Yy, rozmawia o przebiegu dnia, to możemy. Teraz kliknę. Gdzie ty idziesz? O, dobra. Będą to robić na zewnątrz, nie mówcie, kurczę. Ja specjalnie mu zrobiłam taki pokoik, żeby mieli, kurczę, możliwość tutaj robienia tego na miejscu. Dobra. E, naucz słowa przepraszam i tam coś jeszcze było, więc to musimy chyba nauczyć. Byłoby fajnie po prostu. Dobra, e, Ari wróciła od lekarza, więc my tutaj młodego położymy za chwilę spać. Ari, do niej schodzimy. Właśnie ona w ogóle chciałaby tutaj zachowywać się jeszcze przyjaźnie, a sama, jak widzicie, nie czuje się najlepiej. Nie wiem, co jej dolega. Chyba zcheatuję tą gorączkę, żeby nie było. Dobra, ja bym chciała, żebyś ty się przebrała, bo jak wybieramy się do Glimmerbrook, to myślę, że jakieś inne ciuchy by się nam przydały. Liczę, że tutaj trochę pozmieniałam ciuchów. Jak patrzę, czy mamy tutaj jakieś bardziej... Może coś takiego jej tutaj damy. Więc my się jeszcze tylko wybierzemy na chwilę do góry, żeby tam całusa po prostu przyjaźnie się zachowywać wobec naszego małżonka. Tutaj, o, przybiegnij tutaj truchtem. I zaraz wybieramy się do Glimmerbrook. Mam nadzieję, że ta pogoda nam tam będzie też dopisywać. Chociaż jeszcze ktoś zostawił jedzenie. Igor, kurczę, Kubaniec nam zostawia jedzenie wszędzie. No ale dobra. Dzieciaki się, <laughs> znaczy o, dzieciak się dobrze bawi. Matka zaraz tutaj wpadnie, więc <laughs> dobra. To resztę ogarniamy potem. My tu musimy jeszcze zrobić jedną kwestię. Okay, czyli to raczej będzie od miesiączki, ale dobra. Nie rozmawiasz, tylko dajesz całusa, bo wybywasz za chwilę, a ja chcę to jeszcze <laughs> dzisiaj nagrać, więc tutaj musi być romantyczny i czułość. Tu jest całus, chyba w intywności. Dobra, weźmiemy po prostu pocałuj. Aha, zostawili cię? Dobra, to ty idź sam spać, kochanie. Bo ojciec też musi iść do lekarza za chwilę. Okej, mamy to, ja bym nawet chciała zrobić im, żeby kamera mi tak nie szalała, to bym zrobiła im ładne zdjęcie, jak całowali. Mam nadzieję, że nie kombinują tutaj nic yy, niezdrożnego. No nie, tego akurat nie. Ja wiedziałam, że to tak się skończy. Daj mu po prostu całusa i wybywamy stąd, koleżanko. Mm, niech to będzie tutaj Jeszcze raz yy, pocałuj, a nie kurde jakieś barabara. Ty chłopie musisz się zdrzemnąć, ja rozumiem, że jesteś lekko przemęczony. Teraz to mi pasuje i ty idziesz spać, kochany. Młody też idzie spać. No ty też masz przyjaźnie zachowywać się wobec mamy i grać na tablecie. No nieźle. No mam nadzieję, że to znów nie skończy się jednym i tym samym. Dobra, idziesz spać, a ty idziesz na plażę. Zastanawiam się tylko, co tam kurczę od dołu nam przeszkadza, bo widzę, że coś tutaj, a chyba to będzie to. Ale dobra, jakoś to przeżyjemy. Więc my będziemy się widzieć po prostu już w Glimmerbrook, bo rośliny na razie zostawię się świętemu spokojowi. Bo nie wiem, nie możemy raczej nic więcej zrobić, więc my się widzimy oczywiście w Glimmerbrook, jak tam dojedziemy. Próbuję tutaj zrobić jakieś ładne ujęcie. Jak możecie zauważyć, jesteśmy wśród rodziny Charm. O dziwo, tutaj mamy jednego bohatera, który postanowił się nie przebrać do końca, jest nim Lolu. Lolu akurat zamieszkał tu dzisiaj w tym odcinku. Najprawdopodobniej będę coś tutaj jeszcze kombinować. Sama tutaj e, dzielnica jest troszkę zmieniona przeze mnie. E, Jest tutaj parę miejscówek, które się naprawdę zmieniły, można by powiedzieć nawet trochę pod klimat średniowiecza. Więc fajnie, że tutaj teraz na jesień jest tak klimatycznie moim zdaniem. E, Tutaj chciałam jakoś ładnie pokazać tutaj tą dzielnicę, jak jest na jesień. Tu chyba jest bodajże tawerna, jak dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że nic nie zepsuje po drodze, ale finalnie wow. Dobra, tego nie widziałam. Ale finalnie nasza nawet y, kochaniutka się przebrała, więc ja jej tutaj zostawię ten strój. Y, jedynie chciałabym, żeby Lolu może y, ubrał jakąś koszulę, oczywiście o ile ją ma, bo jak nie, to będę musiała tam wygenerować. A ma coś bardziej y, stosowniejszego. Więc musimy tutaj na pewno z nim y, porozmawiać, y, zaprzyjaźnić się. E, więc e, powitanie. Oczywiście m, wszystkie simy tak reagują, bo mamy moda na e, rodzinę królewską. Oj, widzę, że on jest jakoś trochę, e, że tak powiem, rozbity. No wiecie, on nie jest e, czarodziejem, no to dla niego to jest trochę nietypowe, mm, więc e, poproś o ugryzienie e, wilkołaka, no jasne. Będziemy tra- tracić e, moce e, czarownicy, żeby tutaj być e, wilkołakiem. No raczej nie planujemy tego.
Okej. Na pewno tutaj musimy z Darrellem też porozmawiać. Jak widzicie, nie mamy tutaj Minewry, bo jak dobrze pamiętacie, w poprzedniej serii niestety Minewra tutaj zginęła. Okej, zaznaczyłam przez przypadek grubiańskie powitanie. Powiedzmy, że Darrell raczej nie lubi tutaj e, Ari, albo w ogóle siostry, mm, powiedzmy. Natomiast ja tutaj chcę... E, dobra, spróbujemy powitać. Dobra. <laughs> Jeszcze zauważyłam, że zauroczenie mi wyskoczyło, ale dobrze. My tutaj y, staraliśmy się y, dobrze zacząć, ale nam troszkę y, nie wyszło. Jeszcze została nam tutaj Gemma, ale nie wiem, gdzie Gemma poszła. Obstawiam, że muszę tutaj najpierw zapukać do drzwi, więc y, tutaj odklikamy. Zapukamy do drzwi, ale też przejdziemy się tutaj, żeby tutaj pozwiedzać, bo musimy trochę tych składników też zebrać, o ile nie są za sezonem, więc szukamy najpierw żab, kopiemy. Coś tu jeszcze mamy? Już nie, tutaj jeszcze jest jakiś składnik. No i oczywiście od razu się przebrała, kochaniutka. Teraz to już akurat wiedziała, jak się ubrać. A wcześniej, kurczę, zauważyliście, że miała taki dość specyficzny strój. Dobra, ja tutaj zrobię jej jedno zdjęcie, żeby mieć y, do miniaturki, że odwiedziła te Glimmerbrook, żeby nie było. I zaraz coś jeszcze tutaj ogarniemy. No bo to jest poza sezonem, to akurat nie. Po drugiej stronie jeszcze zobaczę, czy coś tutaj możemy porobić. Bo ja bym nie chciała opuścić tak od razu rodziny Charm. Przydałoby się mieć sojusz z nimi. Zaraz zobaczymy, gdzie tutaj jest nasza, może nie tyle Emilia, bo z Emilią raczej nie będziemy mieli dobrych relacji. Okej, <laughs> pozbyć się zawartości. No nieźle by było. Chodzić do kogoś do domu i pozbywać się <laughs> zawartości jedzenia. Tak patrzę tylko, gdzie tutaj y, powinien być grobowiec. Jest. Jest y, grób naszej tutaj Minewry. Już chyba widzę, że wróciły zdjęcia, albo to jest tylko na nowych save'ach, bo ja wiem, że miałam e, tutaj kłopot, więc tutaj pospominamy. E, tu jest Gemma, więc do Gemmy zaraz też zawitamy. Myślę, że musimy ją lepiej poznać. Z racji tego, że byłoby fajnie, żeby tutaj mogli nam jakoś pomóc po prostu. Serio czułości od razu. A gdzie jest jakieś powitanie się czy coś? Oj, oj. Już liczyłam, że będzie tak w miarę ładnie. Dobra, weźmiemy tą opcję. Weź płatny urlop. Zapomniałam o pracy, więc tutaj musimy to ogarnąć później w kolejnych odcinkach, bo ona jednak pracuje. Tam jeszcze kopiesz. Dobra, ogarnięte. Tutaj jeszcze mamy. Dobra, ja ci to teraz przyspieszę, żebyś tam szybciej dotarła. Okej, dzwoni do nas yy, Kai. Tylko czego on chce?
Teraz nie pamiętam, czy to była simka, którą ja tworzyłam, czy nie. Ale zróbmy, według mnie warto spróbować. Zaryzykujemy. Co prawda on ma żonę, ale zaryzykujemy. O, jeszcze takie zdjęcie by też nam się przydało. Co prawda ona tutaj weszła trochę w rośliny. Dobra, mamy. I teraz ja bym chciała, żebyś ty wstała. I zaraz poszukamy Dżemy, o ile Dżema nie poszła do szkoły, bo taka istnieje też możliwość. To wtedy udamy się jeszcze do krainy magii oczywiście. Teraz szukam wszystkich, którzy mogliby tutaj być gdzieś w okolicy. Mając nadzieję, że nikt nie jest pod prysznicem oczywiście. Jest jeszcze to jedno piętro? Nie, czyli rozmawiamy chyba tylko z chłopakami oczywiście. Nie, tu jest y, Emilia, ale z Emilią chyba bym nie chciała. Y, więc y, podejdź tutaj. Lolu pewnie będzie oglądał albo i spał. Y, więc może przeprosimy Darrella i spróbujemy y, być bardziej uprzejme. Pogawędka, spróbuj rozmawiać. Dobra, y, idziesz do góry. Nie pójdziesz. Bo coś czuję, że się zawiesiłaś, kochana. Ja ci tu jeszcze zrobię jedno zdjęcie, zanim uciekniesz. Ja nie wiem, czy wasi simowie też tak mają czasem? Podejdź tutaj. Nie jesteś w ciąży. Nie możesz być. Dobra, podejdź mi tu. Dotknęłaś, kurde. Okej, widzę, że tutaj chyba jest e, Lolu. Dobra, to z Lolu pogadamy, chociaż kładła na nieszczęście yy, nasza tutaj Emilia, chociaż liczyłam, <laughs> że nie będzie jej tu. Więc yy, muszę kombinować. Okej. Możemy z nią pogadać, ale raczej to nie będzie miła rozmowa. Jakoś nie lubię jej. Przyznam się szczerze, mało której serii ją lubię. Okej, a to co to jest? Nie, nie chcę tego jeść. Ja bym chciała to wziąć. Aha, nie posiadamy tego obiektu. No dobra. Yy, co ja tutaj bym chciała? Yy, narzekaj, narzekaj na pochmurną pogodę. A, Lolu jest w łazience. Jak na złość. Dobra, inni simowie oczerniać. No możemy w sumie też oczerniać. Okej, to mamy. Teraz liczę na jakąś rozmowę z Lolu, o ile wyjdzie z tego kibla. Podejdźmy tutaj, bo fajnie by było go mieć po swojej stronie. Chyba odpuszczę sobie dzisiaj Ravenwood dla świętego spokoju. Pogawędka. Może wyjdzie do nas. On jest biedny, zasmucony, kurczę, tutaj. No dobra, e, widzę, że... Mm, okej. To nas mało co interesuje. No okej. Okay. W takim razie jeszcze mu, musimy właśnie pogadać e, z Wilkołakiem. Rozmawiaj o zainteresowaniach. I zaraz chyba zrobię kolejne zdjęcie, coś tak czuję.
Zainteresowania już mieliśmy. A wręczmy mu yy, kociaka po prostu. Oczywiście <laughs> zrobię screena, bo fajnie by będzie mieć takiego screena oczywiście. To jest przyjazny. O, myślę, że to akurat możemy. Ewidentnie nas Emilia nie będzie lubiła, ale mam nadzieję, że to nam wyjdzie na plus. I jeszcze tutaj może wybierzemy jakąś interakcję, tylko nie wiem, czy coś możemy. Ha. Z jednej strony może bym nadała mu rycerstwo, wiecie, żeby tutaj trochę <laughs> powkurzać naszą Emilię. A nadajmy, zobaczymy, jak to wygląda, bo ja tego nie korzystałam. Więc tutaj myślę, że... Mm, okej, ale kto jest łobuziakiem? Może Lolu będzie tym łobuziakiem. Ale chcę zacząć tą interakcję nadania rycerstwa. No ale jeszcze musimy zrobić tutaj jakiegoś screena z tego spotkania. Zastanawiam, kto tutaj z boku, a tutaj jest e, taka figurka, dobra. Zaraz zobaczymy, czy tutaj nam to... Dobra, jeszcze to ogarniemy i wracamy na Sulani. Że to akurat nam się przyda. A jakoś to nam teraz będzie pokazywało tak, że jest rycerzem. No uroczo, kurczę, nie powiem. Jeszcze bym chciała tutaj go wyciągnąć na chwilę. Poza, powiedzmy, oczy naszej tutaj Emilii. I myślę, że to będziemy tutaj kończyć odcinek. Nie, ja chciałam, żebyście podeszli tu razem. Zaraz to tam ogarniemy. No nie jesteś w ciąży, nie ma takiej możliwości. Jeszcze kawałek mieliście podejść chyba, jak dobrze pamiętam. Dobra. I teraz co chciałam jeszcze jedną interakcję, bo krypto to raczej nie odwiedzamy. Ale chciałabym tutaj... Okej, wyznacz jako osobistego strażnika. Dobra, myślę, że coś takiego możemy ogarnąć, że na tyle Aria mu mogła zaufać. Zatem wyznaczamy go na osobistego strażnika. Zobaczyć, jak to wygląda, czy to się nie zbuguje. Emilia jak zawsze, kurczę, musi być w centrum uwagi, więc tutaj <laughs> chyba musimy to zakończyć troszkę niefajnie, ale to dlatego, że ona tutaj nam parowała i myślę, że tak zakończymy ten odcinek. I jak widzicie, skończyło się tak, jak się zaczęło, czyli trochę chaotycznie, mianowicie Lol nam został osobistym strażnikiem, Emilia postanowiła się trochę wtrącić, w efekcie Ari ją spoliczkowała, jak możecie też zauważyć, że mm, jest wściekła, więc na pewno nie poprze naszej sprawy, będzie tutaj e, po stronie przeciwnej. Natomiast ja się z wami żegnam, zapraszam do sekcji komentarzy, do usłyszenia w kolejnych seriach, do zobaczenia.